Kolejny przedmiot wyrzucam, rozstaję się z kolejną rzeczą. Nie takie rzeczy leczą, że rzeczy oknem lecą, a ściany pustką świecą i sam z jedną świecą w pokoju. Cienie drżą płaskie na ekranie ściany, a tylko mój cień, a tylko świecy cień. Kiwam się powoli, śpiewając ze świeczką w pokoju. Mniej mam i mnie mam, że nie mam ja mienia. Mnie nie omania, mania, mania, mnie mania. Ja mam imię, a nie, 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 nie siemianem. Ja manie nam na nie, a na imię nie manie. Kolejny przedmiot wyrzucam, rozstaję się z kolejną rzeczą. Mnie takie rzeczy leczą, że rzeczy oknem lecą, a ściany pustką świecą i sam z jedną świecą w pokoju. Cienie drżą płaskie na ekranie ściany, a tylko mój cień, a tylko świecy cień. Kiwam się powoli, śpiewając ze świeczką w pokoju. Mniej mam i mnie mam, że nie mam ja mienia. Mnie nie omania, mania, mania, mnie mania. Ja mam imię, a nie, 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 nie siemianem. Ja manie nam na nie, a na imię nie manie. Wyrzucam ubranie, to ostatnie mniemanie, a teraz mnie w ciele bardzo, bardzo, bardzo wiele topnieje potrzeba materii, ponieważ płomieniem ogrzewam me całe niemanie. Mniej mam i mnie mam, że nie mam ja mienia. Mnie nie omania, mania, mania, mnie mania, ja mam imię, a nie, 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 nie siemianem. Ja manie mam na nie, a na imię mnie manie. Płomień, cztery ściany, woski, knot i ja nieubrany. Ta chwila się stała, ja wychodzę z ciała. Płomień, cztery ściany, wosk, knot i ja nieubrany. Chcia chwila się stała, ja wychodzę z ciała. Mniej mam i mnie mam, że nie mam ja mienia. Mnie nie omania, mania, mania, mnie mania, ja mam imię łanie, nie, nie, nie siemianem. Ja manie mam na nie, a na imię nie manie.
Patrzę w telewizor, coraz bardziej się boję tych, co nienawidzą lęku swego nie ukoję. Posiadanie, bycie w stanie wiecznego nienasycenia. Przedmioty to kłopoty, posiadanie stan więzienia. Rzeczy tyle gromadzenia i potrzeba ochronienia tej własności od tych gości, co biegną są od wolności coraz dalej, a ja wcale nie odczuwam tego dreszczu. Ku wolności biec chcę stale, oto sens jest mego questu, a rzeczy posiadanie rodzi w końcu pytanie, jaki to ma sens, czy istnieje zatrzymanie? Myślę, że nie, a nie tylko ja mam takie zdanie. Mają ludzie, z którym łączy mnie tej muzyki granie. Masz swą miłość, Boże Panie, tak dzięki Ci za dzięki grane. Za muzykę narkotykiem, ona jest na posiadanie. Kocham Ciebie, śpiewam siebie, jestem wege, śpiewam reggae. Duszę mojej zbawiam tuszę, przysparzam ja wzruszeń. Mniej mam i mnie mam, że nie mam ja mienia. Mnie nie omania, mania, mania, mnie mania, ja mam imię łanie, nie, nie, nie się mianem. Ja manie mam na nie, a na imię nie manie. Nie mam i nie mam, że nie mam ja mienia. Mnie nie omania, mania, mania, mnie mania, ja mam imię, a nie, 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 nie się mianem. Ja mam imię na nie, a na imię nie manie. Nie mam i nie mam, że nie mam ja mienia. Nie, nie, mania, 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 nie mania. Mam imię, a nie, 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 nie się mianem. Ja mam.